Wieje. Okrutnie tu wieje, ale pięknie. No, nafciarze szli do roboty, to pewnie tędy. Chyba że od dołu. Gdzieś tu jest zamczysko Mrukowa, a nie wiemy gdzie, siedemset metrów stąd. Możecie rozwiązać zagadkę. No, możecie już wiedzieć. Może to wkleimy jutro tym, że znajdziemy to zamczysko. Widoki są po prostu przecudne i to praktycznie dwieście siedemdziesiąt stopni idziemy kawałek do górki. Tam była kopalnia Mrukowej chyba. W sumie nie wiem, wiem tylko, że była tam muki, nie muki, tylko Boże, muki to był w Kobylanach. Eee, w sensie Gnom, właśnie Tolkien, nie? Kopalnia Gnom. Nie wiem, tam pewnie ze dwa szyby było, ze trzy pewnie więcej nie, no jeszcze może w Samoklęskach taka zapomniana kopalnia. W każdym razie idziemy na szczyt tam, gdzie właśnie jest ta kopalnia. Te dwa szyby podobno, muki dwadzieścia siedem, czy coś tam było, w każdym razie dużo. Mrukowa, no. Idziemy, wieje jak skurczybyk i idziemy. No. No idziemy dalej. Coraz bliżej nowe o, widoki. Łąka pierwiosnków idziemy. Jeszcze niedaleko nam zostało, właśnie nie widzę nic, więc no idziemy. Ojejku. Jest górka fajna. Dobra. No i jesteśmy przy Mrukowa siedemnaście. No i tu taka górka, niby szliśmy tym szczytem, tu garbem. Nie było widać, nie? Bo, no, bo spodziewałem się infrastruktury, a tu nie było nic. Tu przy takim drzewku, nie? No.
No tutaj już chyba widzieliście tę panoramkę, nie? Ale jeszcze raz dla utrwalenia. Ten Mrukowa siedemnaście. No ile mi się wydaje, to chyba tu były szyby normalnie jeszcze gdzieś tam zdjęcia powinienem mieć, zobaczyć. Mrukowa siedemnaście. Tabliczka pamiątkowa, pamiątkowe zdjęcie, pamiątkowe fotografie, kopalnia zapomniana. Choć nie jestem pewien, gdzie jest ta z lat tych właśnie trzydziestych, no ale poszukamy na razie. Mamy tu z Mrukową siedemnaście z lat pięćdziesiątych.